I know anybody's gonna be lonely. Without the reason, they got someone to care for. Maybe all you need to show what you cry for.
Nie, nie.
I ten, będziemy gotować sobie parówki. No, mamy.
Ranie, bo to zgniłe pomidory.
Nie wiem, gdzie nam się to zacięło, ale już zdążyliśmy zrobić takie coś. Że tutaj mamy parówki.
Poczekaj.
Uuu, już? Co ty gadasz, ty?
Bo do tego 30 sekund nastawiłem, a może trzeba więcej.
No, jak dla mnie to chyba jednak więcej trzeba. Więcej, więcej.
Tak.
A ten, pokazywaliśmy wam, jak gotować wodę. Tutaj proszę bardzo, woda się gotuje w czajniku.
No dobra, to teraz zrobimy sos. Tutaj sosik jest własny majonez ketchup tutaj.
Ty właśnie, możemy własny sos zrobić.
No właśnie.
Arabski, czosnkowy, majonez i ketchup. Taki barbecue własnej roboty.
Nie, nie, ale to bierze majoneza.
Ja zobaczę, jak ten.
Jak wygląda, zobacz.
Ser się stopił, ale parówki.
Masz sos?
Uuu, dobra.
Co?
2 razy 30.
Co? Tak. Zaraz. Poczekaj, włącz to na minutę. Bo mama każe włączyć mikrofalę, bo to się rozłączy.
Aha.
Dobra, jedz to.
Nie, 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 jeszcze coś.
Sos.
Pojemniczek na sosik. Masz jakiś?
Na dupie z pojemniczkiem, nasraj na tym.
Sukienkę? Ten, masz zakrętkę od słoika. <laughs> Sama zakrętka została, bo słoik się potłukł.
Ale nie, dobra. Weź ten, nawal sobie na talerz, to majonez trochę daj.
A no w sumie tak. Ja tu spróbuję sam skomponować sosy.
Co?
Może najpierw sos arabski. Stryk. I nasramy sobie go. O! Yes! Starczy. Tyle. Ketchup. Ło! Tego ketchupu tak nie za dużo.
Dobra!
Proszę bardzo. I gotowe!
Czekaj, sobie tam trzeba odpiąć. Ty, żebyś nie robił za bardzo.
Piotr z Prosty. Piotr!
Ma na dupie krosty.
Nie wiem, co ugotować!
Gówno.
<laughs> Uj, jak się wszystko ładnie tutaj rozchodzi. Teraz trzeba będzie zrobić herbatę. Ale ci się fajnie rozdupcyły te paru... A mi też. A ten.
<laughs> Rozjebałeś się wszystko.
Takie herbatę.
Gotuj z Damianem i Bartkiem.
Chcesz w kubku?
Albo z Bartkiem i Damianem, co?
Chcesz w kubku?
Dobra.
Gdzie masz herbatę? Ten. To jest herbata, nie?
Tak.
Jezu! A nie, jednak nie, fałszywy alarm.
No słuchaj. Te kubkowe są herbaty, bo za to, że te kwadratowe to są z kawy.
A, dobra, wiem, o co chodzi. O, masz to fajne mokatę, jak ja je lubię. To jest ten, jak to się nazywa? No, akurat zapomniałem.
Mama miała ten.
A cukier masz?
Wiesz co mama miała?
Co miał?
Z Nestle ten, Dolce Gusto.
Krowa.
Czaisz?
Ten ekspres?
Ta.
I co?
Sprzedała.
Za ile?
Nie wiem. To ile jest złote, a w makro kosztowało 300.
Ojej, ej. Spróbujmy kombinacji sos.
Dobra.
Wydamy. No. Oj, oj, oj. Słuchaj, stary. No genialne. Jeszcze ta przyprawa dodaje takiej ostrości. Nigdzie na świecie
Tego nie zjecie.
lepiej nie zjecie, kurde.
No.
No.
Parówy prosto z mikrofalówy.
No. Ze serem, jak to Witosza mówi. A tego. Masz cukier? Co? A, dobra. Zaleję. Dobry ten ser.
Patrz ty.
Toasty. <laughs> Tak.
Przepis na naszej stronie internetowej, której nie ma. Ale co? Nie ma strony, nie ma przepisu.
No.
Rewelacja.
Nie podam wam ani tego pysznego sera, ani parówek, ale mogę wam podać sosik. No to tak. Na początku jeden widelec, nie łyżkę, bo łyżka jest już tutaj nie zbyt dobra do tego. Majonez kielecki, proszę bardzo.
That's majonez kielecki.
No, później idzie pyszny sosik czosnkowy arabski z folwarku tutaj.
Dokładnie.
I ketchup pikantny, musi być pikantny, bo to nie będzie dobre. Z Torteksu, proszę bardzo.
Tortek dobry ketchup.
Firma tutaj, kurde. I życzymy smacznego.
Możemy wam ewentualnie dać przepis na herbatę, ale to naprawdę musicie wykonywać z kimś dorosłym, bo to jest naprawdę hard. Więc tak, na początku trzeba wziąć herbatę, wrzucić do kubka, oczywiście przygotowanego wcześniej. Mówiąc przygotowanego, mam na myśli to, że kubek musi być umyty i ten kubek musi stać otworem do góry. No. Dziękuję. Dobranoc. Zeżarło. <laughs>